Dziś przedstawię Wam dziesięć świetnych horrorów na tegoroczny Halloween. I co więcej, powiem Wam, gdzie można je zobaczyć. Zaczynamy! dwudziestego czwartego października rozpocznie się trwający osiem dni festiwal filmowy Splat Film Fest, który odbędzie się w warszawskiej Kinotece. Obejrzycie na nim kilkadziesiąt tytułów i niemal same premiery. Festiwal skupia się na horrorach, komediohorrorach, thrillerach, dziwnych dramatach i kinie, jednym słowem, pojebanym. Większość filmów ze Splata nie zobaczycie nigdzie w przeciągu najbliższych miesięcy, a niektórych nawet lat. A teraz zapraszam do zestawienia, moim zdaniem, dziesięciu najciekawszych horrorów ze Splata. Pełną listę filmów znajdziecie na splat film fest kropka com, link w opisie tego filmiku. Karmadonna. Jelena jest w średnim wieku i po długich staraniach udało jej się w końcu zajść w ciążę. Pewnego dnia dzwoni do niej nieznany numer. Głos w słuchawce mówi, że ma być posłuszna, inaczej stanie się coś potwornego. Przerażona Jelena zrobi wszystko, by chronić swoje dziecko. Jeśli trzeba, nawet zabije. A tego właśnie chce od niej głos w słuchawce. Pamiętacie serbski film? Na pewno tak, bo nie da się go zapomnieć. Na Splata przyjeżdża scenarzysta serbskiego filmu Aleksandar Radowojowicz ze swoim debiutem reżyserskim Karmadonna. Czego możemy się po nim spodziewać? Nie wiem, choć się domyślam. Zwiastun zapowiada pełnokrwistą jazdę bez trzymanki. Po seansie Q and A z reżyserem. Deathgasm dwa Goremageddon. Kiedy dziesięć lat temu Brody powstrzymał heavy metalową apokalipsę, spodziewał się, że jego życie nabierze rozpędu. Tymczasem jest na zasiłku, zostawiła go dziewczyna, wciąż nie umie grać na gitarze i nadal liczy na przełom w swojej karierze muzyka metalowego. Zatem przy pomocy demonicznej księgi wskrzesza zmarłych kumpli i chce z ich pomocą wygrać festiwal metalowy. Największym wyzwaniem jest powstrzymanie ich przed zjadaniem przypadkowych przechodniów. A pamiętacie komediohorror Deathgasm z dwa tysiące piętnastego roku? To ten film, w którym kapela heavy metalowa po odnalezieniu tajemniczych nut przyzywa armię demonów. Film pełen świetnej muzyki, hektolitrów krwi i potworów. No to na Splacie odbędzie się premiera sequela Deathgasm dwa Goremageddon. I co więcej, wprost z Nowej Zelandii przyjedzie Milo Cawthorne, czyli odtwórca głównej roli. Czego możemy się spodziewać? Ponownie kupy humoru, gumowego gore i świetnej, ciężkiej muzyki. Film w sam raz dla fanów Martwego Zła oraz muzyki metalowej. A po seansie Q and A z aktorem.
Miasteczko Shelby Oaks. Riley to była osobowość internetowa, influencerka i członkinia ekipy popularnych w sieci łowców zjawisk nadprzyrodzonych. Pewnego dnia znika bez śladu. Czy to zniknięcie jest częścią chwytu marketingowego, który ma wywindować popularność jej programu? A może faktycznie coś jej się stało? Pytań tylko przybywa, policja jest bezsilna, a jedyną osobą, której zależy na odkryciu prawdy, jest jej starsza siostra Mia. Popada ona w obsesję, stawia na szali swoje życie rodzinne i wyrusza na poszukiwania, które uświadamiają jej, że monstrum z dzieciństwa sióstr może być prawdziwe. Film Miasteczko Shelby Oaks to jeden z najbardziej wyczekiwanych horrorów tego roku. Film podzielony jest na dwie części. Pierwsza to rasowy found footage w duchu Blair Witch Project czy programów True Crime. Druga część to już gęsty, rasowy horror, w którym zostają odkryte tajemnice sprzed lat. Ja nie mogę się go doczekać i polecam go też wam. Pieprz mojego syna. Opowieść o zdegenerowanej starszej pani, która porywa z galerii handlowej matkę i córkę. Co kieruje seniorką? Miłość do syna. Potwornego mutanta z lovecraftowskim penisem. Matka chce, by kobieta uprawiała z nim seks i uznała, że porwanie bardziej jest zgodne z naukami Biblii niż seks z prostytutką. Już sam tytuł tego filmu powoduje, że aż chce się go obejrzeć. Reklamowany jest jako najbardziej hardkorowy, chory i przegięty film dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I jestem w stanie w to uwierzyć. Film pełen złego smaku, braku politycznej poprawności i najobrzydliwszych scen od czasów Two Girls One Cup. Czy muszę dodawać coś więcej?
We want a drug dealer. Find someone good.
W potrzasku. Dani właśnie kończy liceum i marzy o studiach. Ciężka praca zapewniła jej stypendium na prestiżowej uczelni, a teraz zakochuje się w chłopaku z sąsiedztwa. Ale w kilka minut życie Dani zmienia się w koszmar. Po przypadkowej szarpaninie pod sklepem zgarnia ją policja. Dani ma wybór. Albo doprowadzi gliniarzy do miejscowych handlarzy narkotyków i zdradzi swoich rówieśników, albo może zapomnieć o stypendium i obiecującej przyszłości. Gra toczy się o wysoką stawkę. Zastraszana, zdesperowana i na granicy załamania nerwowego, Dani dorasta w przyspieszonym tempie. W potrzasku to gęsty thriller, w którym napięcie miejscami staje się tak nieznośne, że widz sam ma ochotę wyjść z sali przesłuchań. To psychologiczny thriller, w którym nie ma dobrych decyzji. Jeżeli kupił was brytyjski serial Dorastanie, to musicie zobaczyć W potrzasku.
Jimmy i Stiggs. Jimmy to niewydarzony filmowiec, którego życie wymknęło się spod kontroli. Całymi dniami przesiaduje w swoim zasyfionym domu, pije, ćpa i użala się nad sobą. Jakby tego było mało, wygląda na to, że porwali go kosmici. Wtedy na scenę wchodzi Stiggs, dawno niewidziany kumpiel Jimmy'ego, jego wspólnik w tworzeniu filmowej pulpy. Wspólnie uwięzieni w norze Jimmy'ego stawią czoło kosmitom w neonowej jatce. A teraz coś z sekcji What the fuck, bo Jimmy i Stiggs to neonowa makabra gęsto unurzana w sosie z L S D, której producentem jest reżyser Hostelu Eli Roth. Kosmiczne potwory szybko pożałują, że postawiły swoje gumowate stopy w mieszkaniu Jimmy'ego. Good Boy. Indy jest podpalanym, uroczym retrieverem i najlepszym przyjacielem swego pana, Todda. Wraz z nim przeprowadza się na wieś do zaniedbanego rodzinnego domu, w którym czai się jakaś mroczna siła. Indy nie rozumie, co się dzieje, wie jedynie, że Todd jest w niebezpieczeństwie. Czy jednak najbardziej zagraża mu wróg zewnętrzny? Toddowi zdarza się niekontrolowanie kaszleć, czasami znika na stanowczo zbyt długo, a kiedy wraca, jest wyczerpany. Indy zbiera całą swoją psią determinację i odwagę, by ocalić Todda przed nieuniknionym. Good Boy to jeden z najoryginalniejszych horrorów wszechczasów. A wszystko to za sprawą, że jest przedstawiony z perspektywy psa. Wbrew pozorom ten film to nie jest żaden pastisz czy komedia, ale mroczny horror o nawiedzonym domu. Praca z psim aktorem nie jest łatwa i zdjęcia do tego filmu trwały aż czterysta dni. Ale było warto, musisz go obejrzeć.
This house thing, it just feels...
Wiedźma. Harper niedawno urodziła córeczkę. Aby wypocząć po porodzie i pomóc matce, postanawia pojechać do rodzinnego domu na amerykańskim południu. Tam będzie musiała walczyć nie tylko z matką, czy stawić czoła traumom z przeszłości. Coś w tym domu czai się w ciemnościach, buszuje w ścianach, czyha na Harper, a zwłaszcza jej córeczkę. Czy to obecna od wieków w podaniach wiedźma, której towarzyszą kruki? Granica biegnąca między rzeczywistością a urojeniami zaczyna się zacierać.
Why do I feel such dread?
Wiedźma to przyprawiające łomotanie z serca horror i psychologiczne kino w jednym. Wiedźma to klasyczny horror o domu nawiedzanym przez złowrogą siłę. Groza jest tu niemal wszechobecna i podskórna. Klasyczne motywy na straszenie mieszają się tu z filmem zaangażowanym społecznie. Wiedźma to straszak, który przerazi nawet zaprawionych w bojach widzów.
ROQIA. Współczesna Algieria. Szanowany muzułmański egzorcysta zaczyna zmagać się ze starczym otępieniem. W czasie egzorcyzmów zapomina wypędzających demony formuł, czasami nie wie, gdzie jest, a także coraz częściej kim jest. Ta historia przeplata się z życiem Ahmeda, który w dziewięćdziesiątym trzecim roku z obandażowaną twarzą wychodzi ze szpitala po wypadku samochodowym. Mężczyzna nie pamięta, kim jest i musi polegać na tym, co podpowiedzą mu inni. Co doprowadziło do wypadku? I czy Ahmed jest w tej opowieści pozytywnym bohaterem? ROQIA to niezwykle mroczny i przerażający horror z Algierii. ROQIA wyzwala pierwotny, prastary strach, o którym widz chciałby zapomnieć. ROQIA to film surowy, ale dotykający każdego widza do kości. Czaicie Tromę? Tą fantastyczną firmę, która woli zamiast kręcić jednego filmu za milion dolców, nakręcić ich sto za dziesięć tysięcy. Firmę, która wydała na świat toksycznego mściciela, surfujących nazistów muszą umrzeć, czy Noc kurczęcich trucheł. To założyciel Tromy, Lloyd Kaufman, po siedmiu latach powraca na festiwal Splat wraz z żoną i córką.
Signs here. Who needs to sell movies anyway?
We were stopped twice by the police on the way.
Napad na Cannes. Ta ostatnia, Lily Hayes Kaufman, zaprezentuje nowy film Tromy Napad na Cannes. Film ten to dokument o tym, jak Lloyd Kaufman i ekipa Tromy odwiedziła festiwal w Cannes przez nikogo nie zaproszona i wprowadzająca punk-rockowy chaos pełen krwi, zielonego śluzu i kiblowego humoru. A po seansie Q and A z Kaufmanami. Prócz napadu na Cannes, na Splacie zostaną wyemitowane takie klasyki Tromy jak mister Melvin, czyli Toksyczny Mściciel dwa i trzy w nowej odsłonie, Sierżant Kabuki Man oraz Troma's War. Nie muszę chyba dodawać, że to pozycje obowiązkowe dla fanów absurdalnego humoru.
fifty years.
Szczegóły dotyczące festiwalu i pełną rozpiskę znajdziecie na stronie splat film fest kropka com. Link do niej znajdziecie w opisie filmiku. Jeżeli jesteście z Warszawy, to nie wyobrażam sobie powodu, dla którego moglibyście ten festiwal odpuścić. A jeżeli jesteście spoza Warszawy, serio, to nie problem na weekend wynająć sobie tutaj jakiś hotel, pozwiedzać Warszawę, a wieczorem wpaść na Splata. Ja będę na tym festiwalu przez osiem dni. Jeżeli wpadniecie, podejdźcie, pogadajcie, zbijcie piątkę, może kupcie moją książkę o zakazanych filmach, będę miał parę egzemplarzy przy sobie. Do zobaczenia.